Cztery razy robiliśmy ten pokój. Cztery razy robiliśmy ten pokój. Miałem grać, ale musieliśmy wyrzucić lagerów i wyszło, że gramy 4 na 4, czyli ja komentuję, nie będę zajmował miejsca. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Składy są dwa razy USA i dwa razy Sowieci na Wehrmacht. Chyba wyłączyłem kapowanie na 0 punktach, a jeżeli nie, no to trudno. Jeżeli będę przerzucał tą powtórkę na YouTubie i ktoś to na YouTubie ogląda, może zostawić lajka i będzie fantastycznie. Z tego co widzę, to jest szarża tutaj na daleki punkt dwoma samochodzikami. Tu jedzie jeden, że tak powiem, niemiecki, okej. O Jezus Maria, ej, tutaj ładnie wyczyścił, ale teraz ta ciężarówka powinna ten... Ty, oni się wzajemnie prawie wyeliminowali. Ale fart! Z takiej ekipy mu jeden żołnierz został, ale tu też dojechała druga ciężarówka, nie? Niemcy się już rozchodzą, z tego co widzę. O, może być ciekawa walka. Ja lubię dawać takie małe mapy, co nie? Na przykład i dawać 4 na 4. Na przykład na 3-punktowe mapy. Wiecie dlaczego? Bo wtedy jest więcej akcji. Bo te mecze 8 na 8 są nudne. Tak naprawdę. Bo tam jest tylko nawałnica artyleryjska i stanie w miejscu przez pół godziny. Dosłownie. Tam nie ma żadnych ofensyw, flankowania, a tu jest mniej mapy i trzeba agresywniej, że tak powiem, działać, nie? Więc to tak wygląda. W razie czego. Tutaj Niemcy jadą, fortyfikują się. Ja obserwuję stronę sowiecko-amerykańską i aktualnie wygląda, że oni będą mieli więcej punktów. Nie, po dwa będą punkty, okej. Czyli oni się będą ze sobą bili. Tylko tutaj na flance sowieckiej, na prawej, no to ja nie wiem, czy oni nie poszli do przodu. Tutaj jeden samochód dosłownie im punkt skapował, nie? Na środek nadciąga dużo piechoty niemieckiej. Zaraz zobaczymy, co się tu wydarzy. I też amerykańskie Military Police wjeżdża, nie? Na pełnej, więc no, wygląda to istnie ciekawie, nie? Zobaczymy, kto kogo wystrzela. Tutaj ten samochodzik w lepszej pozycji, Wehrmacht w gorszej pozycji, ale Wehrmacht ma tutaj fajne rury do ustawienia się i może grzmocić. Naprawdę ma dobre pozycje. Zobaczymy, kto kogo wystrzela. Tutaj jest jeden samochód, tutaj też jedzie jeden samochód. Zobaczymy, czy oni dadzą radę to wybronić. Mam wrażenie, że powinni dać radę, ale czy dadzą radę, to nie wiem. Na początku to standardowo, wiecie, zajmowanie okopów, bunkrów, górek, dołków. Wiecie, o co chodzi i tego typu rzeczy. Tutaj jadą już samochód, tu jedzie już half track w ogóle, co ciekawe. A, bo tutaj Wehrmacht przypuścił ofensywę i tutaj ten half track jedzie, żeby to uratować. Okej, tylko że half track można w bardzo łatwy sposób stracić bazuką, ewentualnie rusznicą przeciwpancerną, które są OP w tej gierce na takie lekkie pojazdy. Tutaj widzę, widzisz, i chłop dostał z bazuki chyba i half track właśnie został unieruchomiony. To jest w ogóle cały oddział piechoty w tym half tracku. Jezus, że gracz Wehrmachtu tego nie widzi. Jeden granat i cały... A, dobra. Uciekają. Dobra, otrzymali. Część ludzi, wysiadła i zginęła. Część ludzi wysiada w ogóle pod ogniem. I teraz ten niemiecki half-track przyjechał. Dobra, gościu. To już oni są przeczyszczeni, nie? W razie czego. Naprawdę.
Naprawdę jest rozjazd, nie? Nie kumam tego. Jest rozjaździk, bazuki tutaj, moi drodzy, Wehrmachtu podskutkowały. Tutaj widzę, że jest powolne podjechanie na ten punkt, ale tutaj już, moi drodzy, wzmocnili. Wzmocnili już Wehrmacht tą flankę, więc Amerykanie wątpię, że to zajmą. Amerykanie tutaj też się bronią i tutaj mi się wydaje, że o ten punkt będzie najwięcej walki, w razie czego. Że o ten punkt będzie najwięcej walki, tu najwięcej rzeczy będzie ściągane, już mają ciągnięte działka, już jest ciągnięty, moi drodzy, snajper, już jest ciągnięty też KM-ik. Okej. Na środku Wehrmacht stara się coś podchodzić, ale tutaj Amerykanie mają okopy, więc bez 2-2-2, ewentualnie bez moździerzy, ani rusz. Bardzo fokus jest duży na flance tych graczy. Tutaj też amerykańska piechota przybyła, ale powiem wam szczerze, że Niemcy mają tutaj tak bliskiego spawna, że jak oni doprowadzą jeszcze rzeczy, to oni powinni ich zmiażdżyć. Zobaczmy sobie na gracza Niemiec. Jeden walczy na środku. Się stara. Tutaj ciężarówka jedzie na ten punkt. Mamy, moi drodzy, pierwszy moździerz ciągnięty od Amerykanów. To będzie zabawnie. I od Wehrmachtu aktualnie ta ciężarówka miała przyciągnąć działko, ale go nie ciągnie, co ciekawe, więc też to tak wygląda jak nie wiem. Wygląda, nie wygląda. Tutaj Wehrmacht bardzo słaba ma obronę. Amerykanie prawdopodobnie go zmiażdżą. Tutaj jest bardzo złe ustawienie tej piechoty, tragiczne. Zamiast ten MG42 stać tutaj ukryty i grzmot, no właśnie o tym mówię, nie? Stracić gościa z MG42 i jeszcze go wysłać na tą samą prowincję, to już jest, pozycję, przepraszam, to już jest jajks, nie? Ten MG42, no właśnie. I chłopie, straciłeś karabin maszynowy, który mógł kryć pół mapy, nie? Moi drodzy, mamy Shermana zmierzającego na prawo, mamy też Wirbelwinda i mamy też, moi drodzy, SDKFZ-a. Ale jeżeli ten Sherman dojedzie na tą flankę, no to Wehrmacht na prawej flance zostanie dosłownie rozgromiony, chłopie. Serio, nie? Wehrmacht zostanie rozgromiony przez tego Shermana, bo oni nie mają żadnej odpowiedzi aktualnie na tego Shermana. Kompletnie. Mamy też wezwanie lotnictwa ze strony Amerykanów, z tego co widzę. Tutaj Wehrmacht podszedł troszeczkę bliżej. Tutaj jedzie Shermanito. Mhm. To ciekawe. Uuu, amerykańska piechota zajęła bardzo dobrze wysunięte okopy, których Niemcy nie zajęli. Więc tutaj dominacja Wehrmachtu się kończy kompletnie, chłopaki. Z tego co widzę. Tutaj Amerykanie będą raczej wjeżdżać i kosić. Dosłownie. Amerykanie raczej przyjadą, skoszą, co mają skosić i tyle, nie? Bo tutaj tego Shermana nic nie powstrzyma. Tutaj jedzie Pumeczka i tutaj jedzie jeszcze działko, ale to jeszcze ono nie zostało nigdzie dodane. Bardzo mało piechoty na mapie ze strony Wehrmachtu, co może się na nich zemścić bardzo mocno. Wehrmachtu lewa flanka wygląda tragicznie, bo tutaj stoi trzech żołnierzy i kubel, nie? Więc jestem święcie przekonany, że jak Amerykanie, a widzę, że już się szykują, Razem z Sowietami. To oni ten punkt zdobędą. Mam tutaj wrażenie, że ten mecz to powinna być szybka dominacja raczej amerykańsko-sowieckiego sojuszu. Z tego, co, moi drodzy, widzę, tak naprawdę to... O, Sherman otrzymuje obrażenia od Panzerfausta. Zobaczcie. Widzicie, ile znaczą bazuki w tej grze? Wszystko znaczą. Zobaczcie, jak wszystko w sekundę się zmieniło, chłopie. Ten Sherman miał rozjechać tą flankę i ją zdominować. I dostał Panzerfausta i wybuchł. Jest po Shermanie. I wiesz, co się teraz dzieje? Niemiecki Wirbelwind zostanie naprawiony. Niemiecka Pumka będzie jechała do przodu i niemieckie half-tracki będą prowadziły natarcie. Tutaj Amerykanie, widzę, na środku zdominowali, więc tutaj nie ma za bardzo co do roboty. Tutaj jest ciągnięty panzer i tu są ciągnięte działa, ale dalej bez piechoty, co ciekawe. No tutaj aktualnie obserwujemy perspektywę Wehrmachtu na tej flance, więc Wehrmacht, mam wrażenie, że może zdominować tutaj, tak szczerze. Może zdominować, nie? Chyba że on jakimś cudem będzie starał się wypchnąć w ogóle tutaj te wojska amerykańskie z tych okopów. Szczerze to cholera wie. Jedzie panzer, ale tutaj nie ma za grosz piechoty, nie? Tutaj jest część piechoty w ciężarówce. Zobaczymy, co to będzie. Tak naprawdę. Mamy, moi drodzy, gaza ciągniętego na prawą flankę. Prawdopodobnie na tą pumkę. Ewentualnie... Uuu, moi drodzy, pięknie Mołotow to spalił. Aż zniknęło z mapy mi, nie? Jedzie tutaj ciężarówka. Wirbelwind nie jest reperowany, co ciekawe. O, dopiero teraz rozpoczynają się naprawy Wirbelwinda. Bo ten Wirbelwind by mógł tutaj zniszczyć Amerykę kompletnie. Serio. To jest taki infantry killer, że tutaj Pumka podjechała do przodu, ale widzę, że otrzymała damage i nie może strzelić do tego gaza. Ale ten gaz z takiego dystansu jej nie przebije. Tak naprawdę, więc ten gaz z takiego dystansu jej nie ma opcji przebić. Więc ta puma powinna go wykosić. Uuu, dostała ładnie. Ładnie dostała. Tutaj się pojawia Wehrmacht na plecach. Okej, pomysł fajny, ale wykonanie beznadziejne, że tak powiem. Tutaj mamy, moi drodzy, czołg. Tutaj mamy, moi drodzy, działo. Uuu, tu mieliśmy zrzut artyleryjski, co ciekawe. Tylko że tu Wehrmacht nie ma piechoty. O, właśnie. I bardzo dobrze zagrał tutaj gracz. Zobacz, wprowadził tutaj, moi drodzy, granatnik, piechotę. Wszedł na plecy, bo Niemców tutaj nie było i skosili mu no praktycznie za darmo czołg, tak jak tego Shermana, nie? Na tamtej flance. Tutaj widzę, Wehrmacht podciąga bardzo na niebezpieczną odległość to działo, ale jeżeli ono wymierzy, to powinno wykilować tego Stewarta. Okej. Był strzał, ale damage'u dla Stewarta nie było.
Okej, ten Stuart odbił, co ciekawe, i on będzie w stanie unicestwić chyba to działko. Okej, ten Stuart sobie poradził z tym działkiem, co ciekawe. Tutaj, moi drodzy, Wirbelwind zostanie zaraz zniszczony. A nie, proszę, tutaj jeden żołnierz Wehrmachtu się bronił. Na środku zero akcji i zero ruchu, co ciekawe. Mimo że to tutaj Wehrmacht powinien mieć dominację na środku. Już wam wytłumaczę dlaczego, bo te okopy, jeżeli zająłby Wehrmacht, no to on, Amerykanie mówią papa, nie? Kompletnie stąd. Na prawej flance widzimy kolejny pojazd. Piechoty tutaj nie widzimy za bardzo. Nie wiem, czy to będzie ofensywa. Tutaj ten Wirbelwind podjeżdża niebezpiecznie blisko, ale ten Stuart go tutaj, no, unicestwi, nie? Dosłownie. On go unicestwi. Mamy też ciągniętego działo silniejsze. Priwiet. No siema, siema tego nie wiem. Jest, moi drodzy, kosiura. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Czy gracze czekają na czołgi? No nie wiem. Też ten Wirbelwind miałby szansę tego Stuarta od boku zniszczyć. Dlaczego zniszczy, to już szczerze nie mam pojęcia. Mamy tutaj ciągnięte działo. Ty, powiem wam szczerze, że nie jestem w stanie opisać, kto tu wygra tą walkę. Bo ono jest tak, wygląda dziwnie, że nie wiadomo, nie? Mamy, moi drodzy, 76 Shermana, który zmierza już na prawą flankę. Więc to mi wygląda na trochę dominację, jeżeli Amerykanie tu przeprowadzą odpowiednią ilość piechoty, to to może być dominacja. Tylko że Amerykanie muszą zająć okopy. Uuu, zajęli, okej. Z tego co widzę, to ciekawie i moi drodzy, Panzerschreck właśnie teraz niszczy tego Stuarta, co ciekawe. Wirbelwind, gdyby był naprawiony, to by zniszczył tego gaza bez problemu. A Sherman już dojeżdża na miejsce z piechotą. Moi drodzy. I ten gaz zostaje też zniszczony. Z Panzerschrecka, panowie. Czyli to będzie teraz Sherman, dosłownie na tej flance, przeciwko Pakowi 40, który zobaczymy, czy go upoluje. Amerykanie dobrze atakują ze środka, idą do przodu. Bez problemu. Bo tutaj nikt nie ma wojsk, więc jak Ameryka się tu wbije, to oni się wbiją klinem w wojska niemieckie. I teraz zależy, czy będą chcieli zdominować północ, czy południe. Nie ukrywam, że nie mam zielonego pojęcia, nie? Sherman 76 już jest na pozycji, prawdopodobnie wyeliminuje Wirbelwinda teraz. Oczywiście, że tak. To było do przewidzenia. Tutaj mamy BI-11 ciągnięte, tutaj mamy te dwa panzery, ale za grosz tu piechoty nie ma jeszcze, żeby spotowała. Wiesz, o co chodzi? No cóż, zobaczymy.
Sherman 76 tutaj coś przy... Pak 40 ciągnięty. Piechota teraz zmierza zatrzymać Amerykanów. O, moi drodzy, Amerykanie idealnie wykorzystali moment. Stary, Amerykanie idealnie wykorzystali moment i wbijają się ze środkowego punktu i oni zaraz ten oddział Wehrmachtu będą mieli jak na ręce. Zobacz, patrz. Boże, oni jeszcze płyną, to będzie egzekucja. Dosłownie to będzie egzekucja całego oddziału Wehrmachtu, moi drodzy. Cały oddział Wehrmachtu idzie do pieca, zobacz. Koniec. I moi drodzy, oni dominują teraz tą flankę. Oni się wbili kompletnie na plecy. Moi drodzy, jest to mecz 4 na 4, więc dziwię się, że tutaj nie było wystarczająco graczy, żeby po prostu zabezpieczyć teren, nie? To jest zadziwiające trochę. Ale widocznie tak się miało zdarzyć. I teraz Amerykanie odbijają tą flankę. I z tego co widzę, pomimo że Amerykanie punkty tracą, Wehrmacht zyskuje, to zaraz się to wszystko bardzo krótko, bardzo szybko zmieni, nie? Tutaj zobacz, mamy podejście z boku. Oj, prawie było blisko. Zaraz to się wszystko zmieni, moi drodzy. Mamy Shermana, tutaj Pak 40 jest już na pozycji, ale on nie ustrzeli tego Shermana z tej pozycji, bo tutaj musiałby ustawić działo bardziej w tej wnęce i wtedy by mógł go zestrzelić. Ale on nie ma piechoty, Amerykanie wracają na punkt, moi drodzy. Więc tutaj jest partyzant sowiecki. Zobaczmy, czy pójdzie tutaj granat. O mój Boże, idzie granat. Okej, wysadzony. I tu jest cały oddział Wehrmachtu, który prawdopodobnie zginie na kolejny granat, chłopie. Dosłownie. Niemcy wreszcie wysłali wojska na środek. Niemiecka lewa flanka już upada, już jej nic nie uratuje i mamy 85, nie? Która wjeżdża na pole bitwy. I to powinien być koniec gry teraz, tak stosunkowo. Prawa flanka Wehrmachtu upada, środek został zajęty, nawet od niego Wehrmacht nie walczył, a powinien bardzo mocno. Amerykanie się tu rozgościli, mają moździerze i odpychają Wehrmacht bez problemu. No i lewa flanka Wehrmachtu upada. Wszystkie flanki Wehrmachtu upadają. Jeżeli teraz pójdzie ofensywa, to będzie koniec. Tu jest kolejny Sherman 76, w razie czego, więc no panowie, to jest mecz do jednej bramki. Z tego co widzę. Po początkowej dominacji Wehrmachtu teraz widzę, że czas na tak naprawdę dominację Amerykanów. Mają te czołgi, mają 76, mają dużo piechoty, pchają się cały czas do przodu. No to było do przewidzenia, nie? Że tak to będzie wyglądać. Ale kto wie, nie? Kto wie. Zobaczymy, kurde. Jest podjazd, fantastycznie. Z tego co widzę, to wiesz, też Wehrmacht nie za bardzo chce walczyć. Tutaj mamy, moi drodzy, teraz dopiero SDKFZ kupionego, chyba do tego Shermana. Już ewentualnie Pak 40 jest wystarczającą armatą, żeby zniszczyć wszystkie amerykańskie i sowieckie czołgi.
Ale ten pak chyba tutaj damage'u nie narobi. Nie wiem, z jakiej on pozycji strzela. O, ten Sherman... Nie, no Sherman sobie poradzi chyba. Chociaż... Okej, lufa siadła Shermanowi, więc on już nie odda ognia. Okej, i Sherman leży. I teraz czas na tą 85 chyba. Ale mamy tutaj kupionego, moi drodzy, SU-76. Wehrmacht zaczyna walczyć o środek. Niemcy zaczynają coś ciągnąć, moi drodzy, jedzie Sturmpanzer 4. Jedzie Sztuk na tamtą flankę, okej, z tego co widzę, ciekawe. Wehrmacht na razie twardo ich trzyma za pysk, tak bym powiedział, na tej flance. Co dziwne, bo oni nie mają piechoty. To wygląda tak, wiesz, dziwnie, dziwacznie. Tutaj Amerykanie coraz bardziej z Sowietami się posuwają do przodu. No nie dziwię się im, nie dziwię się im, nie? Na razie punktacja wygląda 50-50. Tutaj mamy SU jadące na róg mapy. Ale tutaj to ta flanka też będzie nie do zajęcia. Amerykanie i Sowieci się tutaj tak rozgoszczą, wiecie o co chodzi, że oni już nie będą stąd do wypędzenia. Niestety Wehrmacht tą batalię, tą flankę przegrał kompletnie. T-34 pod ostrzałem jest, moi drodzy. Ten pak próbuje tą tetkę unieszkodliwić. Zobaczymy jak będzie, nie? Na razie odbiły się dwa pociski, co ciekawe. Okej, tutaj Amerykanie odważnie zajmują tę pozycję. Boże kochany. Boże Bożenko, widzieliście to? Cały oddział wybuchnął po prostu. Działko podchodzi coraz bliżej. T-34, moi drodzy, w ogniu zostało jednak unicestwione, co ciekawe. Wow! Ja myślałem, że Wehrmacht tą flankę przegra. Ale z tego co widzę, to teraz raczej bez problemu ją chyba powinni utrzymać, bo jeżeli Amerykanie przyślą tanków, no to tam się raczej nic nie zmieni. Jest podjazd z Panzerem 4. Nie, Wehrmacht zajmuje środek z powrotem, okej. I tu mamy, moi drodzy, kolejnego Shermana kupionego. Ale na tego paka 40 to on nie wystarczy. Ten pak 40 to go powinien rozciąć na pół dosłownie, tego Shermana. Zobaczymy. Ciągnięte są działa. Mamy tutaj Sztuga, który jest no, w idealnej pozycji, żeby później tego Shermana wyeliminować. Uuu, dużo piechoty i armatki. Idzie wsparcie. Tutaj Pumka podjeżdża, ale ta z działem. Co ciekawe, nie przeciwpiechotna. Czy ten Sherman znowu wjedzie na pole bitwy i zostanie unicestwiony? Zaraz się w sumie przekonamy. To jest podjazd Pumki, ale ta Pumka chyba nie wykręci, z tego co widzę. O Boże, on tu nie ma piechoty, on tą Pumą jedzie na czystą śmierć, moi drodzy. Partyzanci sowieccy już wchodzą, to już będzie koniec. Obrzucają tą Pumę granatami. Zobacz, to się właśnie dzieje, gdy nie masz piechoty przy czołgu, stary. Dosłownie. To będzie egzekucja, nie?
No, Pumka teraz ucieka. Dobra, i skosiła jednak cały oddział. Tutaj piechota, widzę, dopiero powoli zaczyna dobiegać Wehrmachtu. Na środku mamy Shermana, tego lepszego. Tutaj widzę, że tutaj Stugens właśnie na niego lekko poluje i jeżeli go dorwie, to... O, już się obrócił, nie? Widzi tego Sztuga, widzi. Sztug oddaje strzał, ale eliminuje tylko piechotę. Mamy tutaj kupionego, moi drodzy, Shermana też tego lepszego, on też tam jedzie. Ta Pumka sobie powinna z nim poradzić, to działo, ale no zobaczymy, co będzie dalej. No i ty, na razie Wehrmacht zaczyna dominować tą flankę. Flankę kompletnie. Jeszcze środek zajął Wehrmacht. Czyżby to miało łudzić i pokazywać upadek Amerykanów i Sowietów? Tutaj mamy kolejnego teciaka, T-34. Tutaj Wehrmacht okopy zajął. Zobaczymy. O, ten SDKFZ jak się napatoczy na Shermana, to zginie, ale ten Sherman jak się napatoczy na Paka 40, to go wyeliminuje. Tutaj był strzał i to było zniszczenie od razu. To było do przewidzenia. Pak 40 jest w trochę tragicznej pozycji, bo gdyby ten pak wyglądał tutaj z dziury, to on by kosił wszystkie czołgi, tylko on jest źle ustawiony, naprawdę. Dosłownie, nie? I kolejny T-34 tu jedzie. Tutaj mamy, moi drodzy, SU i TSU chciało bardziej zaskoczyć Sztuga, ale zostało wyeliminowane no przez armatę, nie? Dosłownie. P-Panz. Dziękuję listonosz 2000 za suba, dzięki. Okej, Pumka sobie jakoś tu powoli stara się radzić, ale ona zginie. Chociaż tetkę ładnie postawiła. A, to tetka ta ognista, okej. Jest ostrzał miotacza ognia. Tutaj mamy zrzut bomby. Pantera została kupiona. I moi drodzy, wow! Ej, tego się nie spodziewałem. Ja myślałem, że powiem, no gościu kupił Panterę i ją stracił. A bomba wybuchła centralnie pod Panterą i jej nic nie zrobiła. Widzieliście to? Lol. I teraz ta Pantera może zdominować całą grę. Jeżeli to... O, 8 punktów zostało Amerykanom. Koniec, moi drodzy. Wehrmacht wygrywa tę rozgrywkę. Wehrmacht wygrywa tę rozgrywkę. Gratuluję. Myślałem, że przegrają tę rozgrywkę, no ale wygrali.